Mirosławo, spotykamy się na kolejnym spotkaniu odnośnie Europejskiego Klubu Kobiet Biznesu. Powiedz mi, bo wiem, że już od dłuższego czasu właśnie jesteś w tym klubie. Powiedz mi, dlaczego zdecydowałaś się właśnie na uczestnictwo w tym klubie?
Jest dla mnie istotne, żeby każda kobieta dysponowała swoimi pieniędzmi, ponieważ od 25 lat dbam o to, żeby moje klientki miały zawsze pieniądze, żeby umiały gospodarzyć tymi pieniędzmi i żeby też miały możliwości ulokowania tych pieniędzy bardzo bezpiecznie. Stąd też środowisko kobiet jest mi bardzo bliskie, bo kto jak nie kobiety powinny mieć pieniądze.
Dokładnie. A jeszcze chciałam zapytać o teraz te czasy właśnie pandemiczne. Czy one jakoś wpłynęły na pogorszenie się portfelu kobiet, albo może wręcz przeciwnie, na polepszenie się tego portfela?
Dziś jak nigdy dotąd trzeba być bardzo dobrym gospodarzem swoich pieniędzy. Stąd też ja nie odczuwam pandemii, ponieważ rozmowy o pieniądzach są bardzo poważne, zwłaszcza teraz, kiedy musimy liczyć każdą złotówkę, żeby starczyło na dzisiaj i żeby zawsze były.
Dokładnie rozumiem. A proszę mi powiedzieć właśnie, czy tylko kobiety, czy mężczyźni też właśnie o poradę do pani trafiają, jeśli chodzi o właśnie rozporządzanie finansami?
Często jest tak, że jestem witana po wyglądzie, a żegnana po rozumie. Czyli mężczyzna nie do końca wierzy, że może kobieta coś wiedzieć o finansach, o lokowaniu, o bezpiecznym lokowaniu, o diamentach, o inwestycji w grunty, o różnego rodzaju innych inwestycjach. Stąd też trudniej się umówić z mężczyzną, ale jeżeli już pozyskam zaufanie mężczyzny, to idziemy przez życie przez 10, 15, najdłużej. Jest ze mną klient, który ma 25 lat stażu wspólnie ze mną. Przeszedł przez 3 kryzysy. Z obronną ręką mamy kapitał nadal uratowany.
Wow, cudowne to jest, że tak klienci powracają i że to jest taka długofalowa współpraca.
Tak. To jest zdecydowanie długofalowa współpraca, ponieważ zaufanie tworzy się przez czas i przez efekty, jakie się osiąga tak naprawdę. No bo po owocach dopiero widać, czy doradca chciał tylko sprzedać, czy doradca chciał rzeczywiście wejść w buty klienta, w sytuację klienta i klientki i żeby rzeczywiście znaleźć tą prawdziwą, prawdziwą potrzebę, co my potrzebujemy. Czy zbieramy dla dziecka, czy chcemy wybudować dom, czy chcemy zapewnić sobie spokojny byt, bo w pewnym momencie każdy ma taką chwilę, że nie chce dłużej pracować. Może oddać się odpoczynkowi.
To racja. Dokładnie. Dziękuję pięknie za rozmowę i dalszych sukcesów, oczywiście zawodowych.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Dziękuję za dzisiejszą obecność Państwa.